Wiecie co? Ja naprawdę uwielbiam Wam doradzać i podpowiadać różne fajne rzeczy. Cieszę się ogromnie, że korzystacie z moich porad. To dla mnie takie miłe i motywujące. Już dwie moje kochane znajome napisały do mnie po wczorajszym filmiku, że zamówiły to nowe serum, które Wam pokazywałam wczoraj. I właśnie o to chodzi, żebyśmy się wzajemnie inspirowały, dbały o siebie i odkrywały produkty, które naprawdę działają. A Ty już wypróbowałaś to nowe serum? Myślę, że będzie naprawdę świetne i powiem Ci szczerze, teraz to już w ogóle warto je wypróbować, bo właśnie od dziś mamy dodatkowy rabat minus dwadzieścia dwa procent, ale tylko do końca katalogu, czyli do jedenastego listopada włącznie. I to najlepszy moment, żeby sięgnąć po nowości z katalogu albo uzupełnić swoje ulubione produkty, które już znasz i lubisz. Jeśli nie masz jeszcze dostępu do aplikacji, napisz do mnie, a udostępnię